Witam Was serdecznie w niedzielę, moi mali i duzi przyjaciele, a szczególnie Was, dzieciaki. Już wysyłam Wam buziaki. Napiszcie mi, jak się macie i czy już się uśmiechacie. Ja mam na imię Ania. Mówią, że jestem mistrzynią, mistrzynią rymowania. To jak? Jesteście gotowi? Przeczytam Wam wierszyk nowy. Kocie mamy i kocięta. Pewna dziewczynka, wcale nie mała, bardzo zwierzątka wszystkie kochała, a naj, najbardziej kochała kotki. Spójrz, mamo, proszę, jaki słodki. Za każdym razem się zachwycała, gdy na spacerze kotka spotkała. I w tajemnicy jeszcze wam powiem, dziewczynka znała też kocią mowę. Kiedy po dworze kiedyś biegała, rozmowę kocich mam usłyszała. Każda chwaliła nad własne życie, pociechy swojej nowe odkrycie. Kiciuś mój tak pięknie mruczy i polować już się uczy. A mój mały pije mleczko, posługując się miseczką. Moje kocięta istne szaleństwa, takie maleństwa, a zamiast spania ciągle im w głowie lekcje skakania. A cóż za czyścioch moja kicia, nie odgonisz jej od mycia. Mój kotek chętnie pazurkiem drapie, wzory rysując na kanapie. Mój zaś koteczek po próbach wielu sam pięknie zasnął w swoim fotelu. A moja kicia razem z kolegą bawią się z myszką w chowanego. Tak kocie mamy na głos cały kocie pociechy swe wychwalały. I wspomnieć teraz tutaj wypada, że jest w tym chyba pewna zasada, że dla swej mamy jej własne dziecię najcudowniejsze jest na świecie.